Witajcie kochani na kanale Pobite Gary, gdzie jak wiecie gotujemy z przymrużeniem języka. Pora na kolejny pyszny deser, do którego nie będziecie musieli wykorzystywać piekarnika, a będzie nim mrożony sernik o smaku Oreo. Mam nadzieję, że zdobyłem już Waszą ciekawość, zatem zapraszam Was do poznania przepisu na ten smakołyk. Oglądajcie! W tym przepisie nie będzie zbyt wiele produktów. Ciastka Oreo, masło, serek mascarpone oraz śmietanka trzydzieści sześć procent tłuszczu. Na początku mielę w blenderze dwadzieścia pięć ciasteczek Oreo, dodaję do nich sto gramów roztopionego masła i dokładnie mieszam. Masę przekładam do tortownicy i dokładnie ją ugniatam, tworząc spód ciasta. Całość wkładam do zamrażarki i zabieram się za krem. Najpierw kruszę ciastka Oreo w torebce strunowej, tłukąc je wałkiem. Następnie do miski przekładam pięćset gramów mascarpone, dodaję sto mililitrów kremówki i całość miksuję. Do kremu dodaję ciastka i całość dokładnie mieszam, aby masa była w miarę jednolita. Krem przekładam na zamrożony spód, dekoruję ciastkami i mrożę przed podaniem. Sami tylko zobaczcie, jak prosty był ten przepis, a gwarantuję Wam, że zarówno Wy, jak i Wasi znajomi będziecie zachwyceni tym mrożonym serniczkiem. Koniecznie wypróbujcie ten przepis, no i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!